Nazywam się Piotr Grzegorz Mądrach, jestem dyplomowanym konserwatorem zabytków, rzeczoznawcą konserwacji zabytków i pragnę przybliżyć temat dotyczący smutnych losów architektury międzywojennej na przykładzie zespołu budynków mieszkalnych przy ulicy Targowej nr 70 na Pradze w Warszawie. Praga to dzielnica wyjątkowa. Przed wiekami była przedpolem Warszawy, potem stolicy. Ciągle funkcjonowała jako przedpole, w związku z czym nie mogła mieć wysokiej zabudowy, nie mogła mieć, że tak powiem, poważnej zabudowy. Były to na ogół chaty wiejskie, małe domki, dworki, pałacyki, które zresztą w większości nie przetrwały do naszych czasów. Jak widać, to na planach, tutaj mamy plan z 1900 roku, gdzie Praga jest zaznaczona takim brązową płaszczyzną, która naprawdę obejmuje niewielki obszar w stosunku do tego, jaką teraz zajmuje ta dzielnica stolicy. Pierwszym najbardziej okazałym budynkiem na Pradze to był dworzec petersburski, który stał w okolicach obecnego dworca wileńskiego, ale po drugiej stronie ulicy i zajmował ogromny teren, bo przed tym dworcem była duża sieć torów, które służyły komunikacji na wschód aż do Petersburga i pewnie też i dalej. Od drugiej strony, czyli od obecnej ulicy Wileńskiej, też to był ogromny plac z dużym podjazdem, co widać na archiwalnych załączonych fotografiach. Dworzec ten niestety uległ zniszczeniu. Zniszczyli go Rosjanie w 1915 roku.
kiedy opuszczali Warszawę zdobywaną przez wojska pruskie. Dworzec, który był wybudowany w 1861 roku, dotrwał tylko do tego 1915 i został całkowicie wysadzony. Do dzisiaj są niewielkie ślady po fundamentach tego dworca, ale nic więcej po nim nie zostało. Kolejną znaczącą budowlą dla Pragi, co widać na tym fotografii, posadowionej właściwie niemalże w szczerym polu, to była cerkiew, która istnieje do dzisiaj. Została zbudowana w 1869 roku. Tu w głębi na fotografii placu targowego Końskiego widać tę cerkiew, a plac jest ogromny. Mniej więcej w okolicach ulicy obecnej Jagiellońskiej, fotografia z 1909 roku. I ulica Targowa. Tak wyglądała na przełomie XIX i XX wieku, jako jeszcze wyposażona, że tak powiem, w skromne, stosunkowo niskie domy, kamienice. To jest fotografia prezentująca przy skrzyżowaniu z ulicą Ząbkowską. Za to arteria wygląda bardzo wielkomiejsko i tak też się ona rozwijała. I ulica Wileńska to jakby taka druga tamtejszej Warszawy początku XX wieku, końca XIX wieku, arteria znacząca dla tej dzielnicy. I kolejna budowla, 1904 rok, powstał kościół świętego Floriana. Katedra przepiękna, neogotycka, no już bardzo znaczący budynek. W pobliżu jeszcze liceum imienia króla Władysława IV, też znaczący, ogromny gmach, który powstał w 1907. To wszystko w zasadzie i tyle, co powstało w okresie do I wojny światowej. Powstawały oczywiście kamienice, ale były to kamienice na ogół najwyżej czteropiętrowe, w szeregowej zabudowie pierzei poszczególnych ulic. Były ładniejsze lub mniej ładne, bardziej mieszczańskie albo bardziej robotnicze lub plebejskie. Nie było na Pradze wielkich założeń urbanistycznych. To wszystko dopiero zaczęło się od czasów po I wojnie światowej, od czasów, kiedy Polska odzyskała niepodległość i zaczęto budować potężne gmachy i potężne zespoły mieszkalne. Takim pierwszym wielkim zespołem urbanistycznym to był zespół budynków Dyrekcji Okręgowej Kolei Państwowych, który powstał przy ulicy Targowej 74 <clears throat> w latach 1928-1929 według projektu Mariana Lalewicza. Powstał budynek fantastyczny z elewacją kamieniopodobną. Elewacją wykonaną w tynku szlachetnym, z przepiękną obróbką kamieniarską, znakomicie wykonaną, także tutaj każdy kamieniarz by się mógł szczycić tak dobrą obróbką, a to były w nawiasie tylko tynki szlachetne. I to jest urok tynków szlachetnych, to jest urok tej wyprawy i tego sposobu wykończenia elewacji. I to był znakomity przykład dobrej roboty tynkarskiej i parakamieniarskiej. Niestety podczas ostatniego remontu kilka lat temu, mimo tego, że ta wyprawa była dobrze zachowana, jest dobrze zachowana, nadawała się do konserwacji, postanowiono ten przepiękny przykład tynku szlachetnego, kamieniopodobnego pomalować. To jest właśnie ten budynek w różnych ujęciach fotograficznych z różnych lat. Jak widać, mienił on się jasną barwą i połyskliwymi efektami uzyskanymi przy użyciu miki lub przy użyciu kruszywa szklanego. Budynek, który był ewidentnie kolejowy, stał tuż przy torach kolejowych, co widać na tejże fotografii, a teraz jest lekko odsunięty, ponieważ dzieli go od najbliższego dworca, właściwie teraz to jest centrum handlowe Wileńska, czyli od dworca wileńskiego dosyć szeroka arteria komunikacyjna.
Budynek, który stoi przy ulicy Targowej i przepięknie zamyka tę ulicę prawie na końcu i od strony wschodniej. Tak wyglądał dworzec wileński, który przez długi okres miał niezbyt szczęśliwe losy w okresie międzywojennym. Niski parterowy budynek, bardzo nieefektowny. W czasie powojennym budynku w ogóle nie było, były tylko małe pawilony kasowe i jakieś budki. Nie miał szczęścia ten budynek. A w głębi, to jest fotografia z 1944 roku, gdzie w głębi widać pomiędzy tym drogowskazem a lewą stroną fotografii budynek też kolejowy. Jest to budynek mieszkalny dla pracowników kolei żelaznych, zbudowany przez Ministerstwo Kolei Żelaznych w 1923 roku. Właściwie budowa się wtedy rozpoczęła przy tej ulicy Targowej 70. Projektowany przez znakomitego architekta Juliana Gaja. Budowa trwała tego zespołu do 1928 roku, ponieważ jest to ogromny zespół budynków, co widać na tym planie archiwalnym z 1936 roku. Zespół o dwóch wielkich skrzydłach i takiej poprzeczce z wystającym jeszcze znaczącym skrzydłem i z małym dworkiem przy wejściu. Jak widać, budynek, to jest fotografia z 1945 roku, lotnicza, wykonana przez lotników sowieckich. Budynek znakomicie się zachował, nie uległ zniszczeniu w czasie wojny i do dzisiaj funkcjonuje w swym pierwotnym kształcie. Ma przepięknie zdobione balustrady żelazne z monogramem Ministerstwo Kolei Żelaznych 1923, wyraźnie datujących powstanie tego budynku i jego inicjatora tego powstania i na pewno inwestora. W 2019 roku obchodziliśmy stulecie powstania Ministerstwa Kolei Żelaznych, a ono tak się nazywało aż dosyć długo, potem dopiero zmieniano to na Polskie Koleje Państwowe.
Budynek przy ulicy Targowej 70 pokryty jest tynkiem szlachetnym. Pierwotnie był tak pokryty tynkiem stworzonym z gruboziarnistego piasku płukanego rzecznego i ze spoiwa cementowo-wapiennego. Po nałożeniu takiego tynku przeprowadzano wygładzenie i zmywano warstwę mleczka wapiennego po to, żeby uwidocznić ziarno piasku. Jest to niezwykle efektowny tynk i dający bardzo fajne wrażenie estetyczne i również świetnie i ciekawie odbijający promienie świetlne. Do tego budynek był wzbogacony o różne dekoracje artystyczne, sztukatorskie, rzeźbiarskie, bardzo efektowne. Nad wejściami do klatek schodowych były przedstawione różne rzeźby. Jedna to rzeźba jest bazyliszka, kolejna rzeźba to rzeźba okrętu żaglowego, bardzo pięknie go wymodelowanego i lew. Co one symbolizowały, to trudno powiedzieć. Nad wejściem do dworku, w którym był przed tym budynkiem, jest wyrzeźbiony amor uskrzydlony, szalejący wśród kwiatów. W tym dworku od początku funkcjonowała apteka kolejarska i przedszkole dla dzieci kolejarzy. Obecnie też on pełni rolę usługowo-handlowe, ale już pełni inne funkcje. Wewnętrzne dziedzińce są wyposażone również w ciekawe portale wejściowe oraz ciekawe rozwiązania elewacji. Budynek ten przechodził pewien kryzys w okresie budowania metra w latach 2011-2015, kiedy to sugerowano, że budynek pęka w wyniku działań związanych z budową metra. Ten alarm był trochę przesadzony, jako że te pęknięcia nie były pęknięciami mocno konstrukcyjnymi. Powstały pewne rysy, które pewnie normalnie by też powstały, gdyby tam na przykład był ciężki ruch tramwajowy. Wszystkie zostały naprawione i nie powtarzają się, więc budynek po wybudowaniu metra i uruchomieniu tej linii metra się ustabilizował i funkcjonuje. W 2019 roku zostały przeprowadzone badania konserwatorskie przy tynkach i w ogóle na elewacjach i wtedy właśnie odsłonięto te pierwotne, fantastyczne tynki, które sugerowały, że elewacja ma wyglądać jak wykonana z kamienia. Były też przeglądnięte wszystkie dokumenty archiwalne, między innymi takie jak jakiś tam projekt kolorystyki, który powstał w latach 60. XX wieku, ale nie uwzględniał on kompletnie tego pierwotnego tynku, tylko pokazywał nowe kolory. Niestety projekt wykonali architekci z Wrocławia, którzy nie przebadali kompletnie ani stanu elewacji, ani historii tego obiektu i postanowili to zaaranżować absolutnie we własny sposób, nawet ordynując w swoim projekcie wykonanie dodatkowych boni, bo im tego po prostu w pierwotnym wyglądzie, który się zachował idealnie, brakowało. I te bonie nawet zostały w początkach realizacji wykonane na dziedzińcu pierwszym. One pozostały w końcu zlikwidowane, ponieważ Urząd Konserwatorski nie zgodził się na aż tak daleko idącą nową aranżację. Natomiast w procesie konserwatorskim, procesie właściwie budowlanym, bo trudno to nazwać konserwatorskim, postanowiono nie przywracać pierwotnego wyglądu elewacji w tynku szlachetnym, tym wykonanym z zaprawy wapienno-cementowej i piasku rzecznego. Na dodatek dodam, że jeszcze cokoły były fantastycznie zrobione, bo zostały zrobione w troszkę mocniejszej zaprawie cementowej i z dodatkiem gruboziarnistego żwiru. Wszystko to razem się fantastycznie komponowało i musiał budynek wyglądać znakomicie po wykonaniu go pierwotnym. Naprawdę przeprowadziliśmy bardzo dokładne Dokładne oględziny tego budynku, przeprowadziliśmy sondy, pobraliśmy sporo próbek, co widać na poszczególnych zdjęciach. Próbki były pobierane przy pomocy podnośnika koszowego, więc na różnych wysokościach i wszystkie absolutnie potwierdziły naszą diagnozę, że to był ten tynk szlachetny, co widać na zdjęciach makrofotograficznych. Robiliśmy też zdjęcia mikroskopowe i badania, które ewidentnie okazały, że budynek był właśnie w tym przepięknym tynku wykonanym z zaprawy wapiennej, wypełnionej, wapienno-cementowej, wypełnionej gruboziarnistym piaskiem rzecznym płukanym, co widać na tej fotografii tutaj z linijką odzwierciedlającą wielkość ziarna i na kolejnych zdjęciach mikroskopowych i makroskopowych pokazujących próbki tego tynku oraz na <clears throat> fotografii makroskopowej cokołu z żwirem użytym do wykonania jego, cokół, który wtórnie został niestety zaszpachlowany zaprawą cementową. Smaczkiem do tego wszystkiego jeszcze jest to, że wszystkie parapety w oknach były wykonane z ceramiki. Na tej fotografii widać parapet, który się zachował na budynku dworku przed całym kompleksem stojącego. To jest ceramika o kolorze ciemnobrązowym, gruba i z takiej ceramiki wszystkie były parapety okienne, ale i nie tylko, bo również cokoły były nakryte tego typu płytkami ceramicznymi, które powinny wyglądać tak jak na tej fotografii współczesnego produktu, który jest oferowany w handlu, więc swobodnie to można przywrócić. I widać pierwszy dziedziniec z dworkiem przed całym kompleksem, który jest w czasie remontu, gdzie niestety ten tynk pierwotny, szlachetny, kamieniopodobny jest zacierany na gładko i potem malowany na dwa odcienie dosyć kontrowersyjne, bo jeden wpada w róż, drugi jest ugrowo-beżowy, kompletnie niepasujący do architektury, z dziwnymi podziałami, których nie było przy tym budynku.
Szkoda, że tak potraktowano ten przepiękny projekt Juliana Gaja, bo na pewno budynek ten by o wiele lepiej wyglądał w pierwotnym wystroju niż w tym zniszczonym tynku szlachetnym bazującym na wyprawie wapienno-cementowej i gruboziarnistym piasku rzecznym płukanym.